Nie liczę godzin lat, bo życie mija, mija.
Na obchody Światowego Dnia Chorego w Lubaczowie zaprosił starosta lubaczowski oraz dziekan dekanatu lubaczowskiego. Powiatowo-Dekanalny Dzień Chorego rozpoczął się w konkatedrze lubaczowskiej występem podopiecznych Domu Pomocy Społecznej z Wielkich Oczu. Następnie przez księdza biskupa Mariusza Leszczyńskiego w intencji chorych została odprawiona msza święta. Kolejnym punktem uroczystości było spotkanie integracyjne w sali teatralnej konkatedry w Lubaczowie, gdzie odbyły się występy artystyczne przygotowane przez podopiecznych Środowiskowego Domu Samopomocy w Lipsku, Środowiskowego Domu Samopomocy w Horyńcu-Zdroju, Środowiskowego Domu Samopomocy w Cieszanowie, mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w Rudzie Różanieckiej, Zespołu Placówek imienia Jana Pawła II w Lubaczowie z udziałem wolontariuszy, a także Domu Pomocy Społecznej w Lubaczowie. W tym roku już po raz 23 obchodziliśmy Światowy Dzień Chorego.
Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy.
Tak, tak, znam. Pięknie się tego nauczyłeś.
Tak jest.
No normalnie medal ci dać.
Tak jest.
I pajaca z ciebie zrobić.
Tak jest.
Ksiądz to ma strasznie ciężkie kopyto.
Coś ty powiedział?
No, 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 znaczy nogę, nogę, nogę.
No.
Proszę bardzo, dokumenty.
Co?
Dokumenty.
To co? Nie dogadamy się.
Nie.
Nie odpuścicie.
Nie.
Dobrze, dobrze. I ja wam kiedyś nie odpuszczę. Będziecie się smażyć w ogniu piekielnym, po wodzie chodzić, pić prosić, ale wam i tak nie odpuszczę.
Gadanie, gadanie.
Święty Krzysztof zamieszka...
O, co to jest, proszę księdza? Obrazek ze świętym Krzysztofem, co pan nam tu ksiądz dał?
Co byś ty chciał? Obrazek ze świętą Dodą?
A to są?
Nie, ale mają być. Przepraszam, zboczenie zawodowe, już daję moje dokumenty, już. Ta dzisiejsza policja.
Proszę księdza, to będzie mandat w wysokości 500 złotych i 6 punktów karnych.
O, nieźle mi podsumowałeś. Ale dobrze, nowa dzwonnica może poczekać.
Nowy samochód księdza też.
Synu, szatan przez ciebie przemawia.
O, w obecności księdza by się nie odważył.
No nie wytrzymam z nim za chwilę.
No proszę księdza, dogadajmy się, co?
No, chociaż jeden w tej policji mądry.
No niech będzie. 250 złotych i 3 punkty karne.
O, to i tak nie mało. Ale niech będzie wola boska.
Ja już tu tak napisałem, 500 złotych i 6 punktów karnych.
Dobrze, dobrze. Niech będzie moja strata.
O, chyba parafian.
No nie wytrzymam z nim.
Dobrze, proszę księdza, dobrze, napisało się.
Samo się napisało.
Nie, jam tą rączką sprawił, jak kłamie, niech mi uschnie.
I ci uschnie, boś rękę na sługę Bożego podniósł.
Proszę księdza, dwóch ścisłego zarachowania.
Oby was w niebie tak nie zarachowali, jak wy mnie.
O, proszę księdza, proszę księdza, na pogrzeb się spóźnimy.
Stasiu, ja ci mówię, kiedyś to wino mszalne cię zgubi. Daj panu 500 złotych.
Ale co, za co? Ale co, za co?
Narozrabiałem.
My nie możemy przyjmować pieniędzy, nie, nie.
Nagle tak nie możecie, to bierz.
Bierz, synu, durnia ze mnie nie rób.
To jest mandat kredytowy.
A co to znaczy?
Płatny na poczcie!
Bierz, synu, poczta startuje. Idziemy.
Byłbym zapomniał. Widzę, nowy radiowóz macie.
No, no, 1.9 TDI, istny szatan.
To i tak gorszy od mojego.
<laughs> A poświęcony?
Opity! A to jeszcze poświęcić trzeba. Stasiu, kropidło. Stasiu, licz, ale dobrze.
100, 200, 300, 400, 500.
Bóg zapłać.
O, zaczekajcie!
Wiem, wszystko kiedyś skończy się. Dzisiaj miłość, jutro nie. Chyba nam nie zdarzy się. O nie. Wiem, wiem na pewno, że to ty. Jesteś przeznaczeniem mym. Tak po prostu właśnie ty, właśnie ty. W każdy dzień, w każdą noc moje myśli z tobą są. W każdą noc, w każdy dzień coraz mocniej ciebie chcę. W każdy dzień, w każdą noc moje myśli z tobą są. Powiedz, że kochasz mnie. Powiedz, że mnie kochasz. Powiedz, że mnie kochasz. Powiedz, że mnie kochasz.
Dzień trzeci. Niechaj ziemia wyda rośliny zielone. Dzień czwarty. Niechaj powstaną ciała niebieskie świecące na sklepieniu nieba. Dzień piąty. Niechaj się zaroją wody od roju istot żywych. Dzień szósty. Niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju. Uczyńmy człowieka na nasz obraz.
Dla mnie to jest frajda, bo czasami wyjadę gdzieś, porozmawiam z kimś bliskim, tam z kolegami, z koleżankami, a tak to występy nam dobrze idą, to się cieszę i nie mam nic przeciwko, żeby się nie wychodziły, bo do występów się tam gdzieś z miesiąc wcześniej pan Krzysiek tu nas prowadzi.
To jest bardzo dobra rozrywka i wyjeżdżając z takimi występami jest dobrze, bo jest zapoznanie się z innym środowiskiem, z innym otoczeniem, no i z innymi ludźmi. To jest bardzo dobra rozrywka dla takich mieszkańców jak my i występujących w tych programach.
Jest to oczywiście forma terapii i w ten sposób aktywizujemy mieszkańców po prostu do spędzania mile czasu, do przebywania między swoimi kolegami, poznawania nowych ludzi, nowe otoczenie, zawierania nowych znajomości. Także myślę, że razem spędzamy mile czas. My jesteśmy dla nich, nie oni są dla nas.
Jak na naszym terenie w województwie podkarpackim traktujemy osoby chore, niepełnosprawne? Jak im pomagamy?
Przede wszystkim z naszej strony, ze strony różnego rodzaju podmiotów władz, czy to rządowych, czy też samorządowych, istotne jest zorganizowanie sieci wsparcia. I taka sieć w moim przekonaniu jest bardzo dobrze zorganizowana na Podkarpaciu. No, przede wszystkim jeśli mówimy o osobach chorych, to musimy mówić o jakby dwóch obszarach. O obszarze ochrony zdrowia, a więc cała sieć szpitali przede wszystkim, a więc szpitali wojewódzkich, szpitali powiatowych, jak też różnego rodzaju inne placówki, jak przychodnie, jak ośrodki rehabilitacji, jak hospicja chociażby. Tutaj mamy cały wielki wachlarz jednostek, podmiotów ochrony zdrowia, a z drugiej strony mamy jeden wielki obszar systemu pomocy społecznej, a więc Począwszy od ośrodków pomocy społecznej, które w każdej gminie są jakby tą podstawową jednostką, ale skończywszy na wielu różnych właśnie konkretnych jednostkach, które pomagają osobom chorym, niepełnosprawnym, osobom potrzebującym wsparcia, takich jak domy pomocy społecznej, jak środowiskowe domy samopomocy, jak warsztaty terapii zajęciowej, jak placówki opiekuńczo-wychowawcze. Mamy naprawdę bardzo dobrze zorganizowaną sieć. Tą sieć cały czas staramy się zagęszczać, racjonalizować i próbujemy szukać dalszego potencjału w tym rozwoju.
Użytych słów, przesypywaniem, gubieniem nut i odnajdywaniem, zmierzam czas, nie używając kart. Bez godzin, bez kalendarzy, długościowy nic nie ma zdarzeń, zmierzam czas, nie używając kart. Nie liczę godzin lat, bo życie mija, mija. Niżej wiatr, niżej dach, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Nie liczę godzin lat, bo życie mija, mija. Ten i tak, własny swój znaczy szlak, własny szlak.